Witajcie, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jak polski rząd planuje przejmować majątki rosyjskie w Polsce. Zrozumiałe jest, że większość osób na pewno w tych czasach powie, że to dobry ruch, ale ja Wam powiem, że jest to bardzo zły ruch i bardzo niebezpieczny dla Polski. Nie z powodu jakiejś obawy ze strony Rosji, ale z dużo bardziej poważnych powodów, które mogą być nieprzyjemne dla naszego kraju i dlaczego dowiecie się właśnie w tym filmie. Zapraszam. Na początku tego filmu, zanim przejdziemy, dlaczego złym pomysłem jest rekwiracja rosyjskich majątków w Polsce przez polski rząd, rozbijemy to na czynniki pierwsze, to jeszcze poproszę Was o subskrypcję, o polubienie tego kanału, ewentualnie też komentarze do tego filmu, a nie tak jak zawsze robię to na końcu. Dlaczego rekwiracja rosyjskich majątków w Polsce jest bardzo niebezpieczna i bardzo niekorzystna dla Polski? Bo możecie być praktycznie pewni, że ona zaburzy przyszłość gospodarczą naszego kraju. Jeżeli taka sytuacja się wydarzy, że będziemy rekwirowali majątek, bo taka decyzja będzie miała ogromny wpływ, jak będzie długofalowo postrzegany właśnie ten kraj. Pamiętajcie, że nigdy nie należy się kierować tym, co nam teraz serce mówi, że o, taka sytuacja się wydarza gdzieś na Ukrainie, to powinniśmy teraz wszystko, co rosyjskie, wyrzucić z tego kraju, a szczególnie zarekwirować ich majątki. Należy słuchać bardziej rozumu, coś, co będzie zawsze miało efekty długofalowe. I to właśnie jest jedna z tych decyzji. A o co tutaj chodzi? Mianowicie chodzi o to, że pamiętajcie, że jeżeli nasz rząd będzie konfiskował własność rosyjską, to zostanie podważone jedno z kluczowych praw, a w zasadzie jedno z najważniejszych praw, jakie są w cywilizowanym świecie. A jakie to prawo? Prawo własności. Jeżeli przez polski rząd zostanie zanegowane prawo własności, czyli tak naprawdę coś należy przykładowo do ciebie, ale w każdej chwili pod dowolnym pretekstem może być ci to zabrane, to znaczy, że prawo własności zostało podważone. Jeżeli prawo własności jest podważone w danym kraju, to praktycznie ten kraj jest już niestabilny prawnie. A jak jest kraj niestabilny prawnie, to znaczy, że nie warto w niego inwestować, dlatego że nie wiadomo, co tam się wydarzy, a więc inwestycja nosi duże znamiona ryzyka. Czyli skrótowo mówiąc, jeżeli przejmiemy prawo własności rosyjskich mień, które są w Polsce, tutaj chodzi głównie o nieruchomości oraz aktywa, czyli na przykład o jakieś obligacje i dywidendy z tych obligacji, no to nic innego nie będzie to świadczyło, że prawo własności w tym kraju nie istnieje. A tym samym będzie to bardzo wyraźny sygnał dla całego świata, że w Polsce nie warto inwestować, żadnych firm nie warto otwierać, nie warto niczego robić, dlatego że ten rząd tego kraju może Wam zakonfiskować co tylko będzie chciał pod jakimkolwiek pretekstem. Jeżeli myślicie, że wojna jest tym pretekstem, że Polska mogłaby rekwirować majątki, na przykład teraz Rosja zaatakowała Ukrainę, więc rosyjskie, potem może gdzieś jakaś inna ruchawka będzie, to majątki innych krajów także będą rekwirowane, no to sobie ukręcacie właśnie pętlę na swoją własną szyję. Pamiętajcie też o tym, że przecież już kilka razy próbował przepchnąć ustawę o bezkarności urzędników i polityków. <clears throat> Tą ustawę w różnych miejscach próbował przepchnąć i prawdopodobnie teraz ponownie by ją próbował, bo już mówi, że do rekwiracji jakichś majątków by chciał zmienić konstytucję. W tym filmie nie będziemy się skupiali na tym, że w innych krajach przejęli sobie jakiś statek czy jacht, dlatego że tutaj jest troszkę inna sprawa o przejmowaniu majątków, w tym nieruchomości. Pamiętajcie, że zgodnie z prawem, jeżeli coś jest z nielegalnego źródła, to może być skonfiskowane cały czas zgodnie z prawem przez rząd. Natomiast jeżeli my chcemy konfiskować rosyjskie mienie i one nie pochodzi z udowodnionego nielegalnego źródła, a po prostu jest mieniem osoby mieszkającej w Rosji czy kapitał rosyjski, no to chyba jest to nic innego jak tylko chory pomysł, bo mówimy cały czas o podważeniu prawa własności, a więc skazaniu Polski jako kraj niestabilny prawnie, a tym samym zamknięcie drzwi do inwestowania przez inne narody w tym kraju, bo nie wiadomo, czy im nie zaczną zaraz czegoś rekwirować. Zresztą też jakby zarekwirowali taki majątek, to ciekawe, kto nim by się zaopiekował, czy by on poszedł na aukcję, czy nagle polscy oligarchowie, bo my też w zasadzie mamy kilku takich. Jak się interesujecie gospodarką i polityką, to na pewno wiecie, że Polska też ma swoich oligarchów własnych. No i teraz dochodzimy też do kluczowej kwestii. Jeżeli będą rekwirowane te majątki rosyjskie w Polsce, będą rekwirowane majątki osób, które nie są skazane w Polsce z żadnym wyrokiem, nie jest udowodnione, że majątek pochodzi z działalności przestępczej, a więc dowolny majątek, będzie to furtka, to po prostu otworzy drzwi do dowolnej rekwiracji majątku dowolnej osoby, czyli twój majątek też będą mogli z czasem zrekwirować, dlatego że sobie do niego dorobią definicję. No bo można by powiedzieć, że rekwirowanie będzie majątków oligarchów, ale co to znaczy oligarcha? Bo jeżeli jakiś kraj zaatakował inny kraj i mamy zamiar rekwirować majątki prywatnych osób danego kraju, no to chyba tutaj nie tędy droga. Możecie być pewni, że jeżeli przepcha coś takiego, że możliwe będzie zgodnie z prawem rekwirowanie majątków osób nieskazanych wyrokiem sądowym, ani tym bardziej majątków, które nie pochodzą z działalności przestępczej, to możecie być pewni, że zaraz będą w tej ustawie takie wyłączenia, albo one z czasem się zaczną pojawiać, że będzie można rekwirować majątek na przykład przedsiębiorcy, który spóźnił się z jakąś opłatą, albo ewentualnie majątek osób, które są przeciwnikami PiSu, bo paragraf i definicja zawsze się znajdzie na taką osobę. Tym samym jakby Polska wprowadziła przejmowanie majątków rosyjskich, to by sobie strzeliła w kolano, podważając prawo własności. Zresztą też nie oszukujmy się, bo jeżeli śledzicie w ogóle losy polityczne w Polsce, to na pewno wiecie, że ogólnie partia rządząca teraz ma bardzo mocne zapędy takie totalitarne. Oczywiście komunistyczne też jak najbardziej, ale totalitaryzm jest u nich mocno widoczny. Innymi słowy, jak będziemy pozwalali im na wszystko, to w końcu obudzimy się w kraju policyjnym, gdzie będziemy pałowani Jak widzimy historię działającą się też w niektórych innych krajach. No bo teraz, jeżeli konfiskata miałaby być takiego mienia, czyli obligacji nieruchomości rosyjskich, to jaką definicję stworzymy, komu należy zabrać takie mienie? I teraz część osób może powiedzieć, że no tak, ale przecież w innych krajach też zabierali i to jest takie najbardziej wskazane, to może ukrócić wojnę. Pamiętajcie, że wojna się w końcu skończy, a dany kraj, jeżeli przejmie własność danego kraju, nie będąc w stosunku wojennym do niego, no to chyba łamie prawo międzynarodowe. Co innego jest sankcją gospodarczą, jeżeli zaprzestajemy zakupów jakichś produktów z Rosji, a co innego jest przejmowanie majątków dowolnych osób, które nie sprawują tam rządu, a nawet gdyby. Z tego powodu, że jeżeli podważymy prawo do własności, to możecie być pewni, że w Polsce inwestycje praktycznie zostaną zahamowane. W zasadzie nikt nie będzie chciał tutaj inwestować z prostego, prozaicznego powodu. Nie warto, dlatego że szacowanie ryzyka będzie zbyt wysokie do inwestowania w ten kraj. Już teraz, w tej chwili. Sami wiecie, że ustawy bywają pisane w nocy, być może na kolanie i zmienia się prawo z wykonawczością nagłą. To już Polska w tej chwili już jest niestabilna prawnie, ale jeżeli prawo własności zostanie podważone, to praktycznie będzie to kraj bambusowy, totalitarny i nie będzie warto w niego w ogóle nic inwestować, żadnych firm tutaj zagranicznych rozwijać, ani technologii transferować, z tego powodu, że po co, jak w każdej chwili można im to zabrać. Dlatego nie cieszmy się tak bardzo, że o, może ukrócimy wojnę tym, że zabierzemy im jakoś własność. Rząd i jego genialna strategia już wygrała na Turowie, że Polska jest stroną skrajnie przegraną i tak samo będzie w tym przypadku. Jeżeli będziemy rekwirowali tą własność, to potem pojawią się odszkodowania dla tych krajów, bo my nie jesteśmy w stanie wojny teraz z Rosją, a druga rzecz, że damy ten wyraźny sygnał, że w Polsce nie warto inwestować, dlatego że prawo jest tutaj praktycznie pisane palcem na wodzie. Z mojej strony to tyle, a jeżeli byście chcieli film, żebym nagrał o negatywnych oraz pozytywnych skutkach migracji do Polski z Ukrainy w ostatnim czasie, to dajcie znać w komentarzu, też taki film się pojawi. Dzięki za obejrzenie, zapraszam na następne filmy. Cześć!